Już po raz 11 lokalni liderzy i przedstawiciele społeczności lokalnej gminy Dzierżoniów spotkali się, aby podsumować miniony rok pracy. Gminne Święto Odnowy Wsi odbyło się 12 kwietnia w Ostroszowicach.
Tradycyjnie w gminie Dzierżoniów Święto Odnowy Wsi, które jest podsumowaniem tego, co się dzieje w poprzednim roku, ale jednocześnie też i podziękowanie mieszkańcom za ich aktywność społeczną, za to, że dbają o swoje otoczenie, że chcą się tym dzielić z innymi samorządami, bo też taka współpraca istnieje. A my w nagrodę, realizując również taki konkurs Kreatywne Sołectwo, przydzielamy nagrodę.
To, co dzisiaj robimy, to podsumowujemy tą pracę. To jest bardzo ważne, żeby przeliczyć tą pracę na pieniądze, tak? Tą pracę fizycznie wykonaną własnymi rękoma czy przy użyciu własnego sprzętu przeliczamy na pieniądze, dodajemy do tego to, co się mieszkańcom udało zdobyć ze środków zewnętrznych, ze środków gminy i wychodzą takie imponujące kwoty i to warto robić, dlatego że to sami mieszkańcy uświadamiają sobie, jaki ogrom pracy włożyli w to, żeby rozwijały się ich miejscowości.
Działalność sołectw w zakresie odnowy wsi podsumowały zastępca wójta gminy Dzierżoniów Jolanta Zarzeka i Anna Hoffman z Urzędu Gminy Dzierżoniów. Komisja konkursowa oceniała m.in. zaangażowanie i aktywność sołectw w obszarze odnowy wsi, a także estetykę poszczególnych miejscowości.
Odnowa wsi w gminie Dzierżoniów ma się bardzo dobrze od wielu lat. Przystąpiliśmy do tego programu w 2009 roku i nieustająco jesteśmy liderem na terenie województwa dolnośląskiego. Mówię o tym dlatego, że co roku w konkursie na przykład Piękna Wieś Dolnośląska nasi mieszkańcy albo wygrywają, albo osiągają naprawdę bardzo dobre wyniki. No i cały czas nasi mieszkańcy pracują na rzecz swoich miejscowości.
My staramy się wzmacniać oddolne inicjatywy, dając im narzędzia, a ludziom tak wiele nie trzeba wtedy, tak? Jeżeli czują takie wsparcie, to bardzo chętnie dzielą się również swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, swoją pracą po prostu na rzecz swojej miejscowości, bo dobrze wiedzą, że oni tam po prostu mieszkają, tam żyją i milej im tam być.
W tym roku w konkursie wygrało Owiesno, które otrzymało 10 tysięcy złotych. Drugie miejsce i 6 tysięcy złotych komisja przyznała wsi Uciechów, a trzecie i 4 tysiące złotych wsi Ostroszowice. Nie zabrakło też wyróżnień. Czwarte miejsce i 2 tysiące złotych odebrało sołectwo Piława Dolna. Piąte miejsce oraz 1500 złotych przypadło sołectwu Dobrocin, a szóste miejsce i 1000 złotych sołectwu Myśliszów. Pieniądze zostaną wykorzystane na cele społeczne. Dodatkowe wyróżnienia trafiły do Ludowego Klubu Sportowego Sparta Ostroszowice oraz do grupy aktorów z Ostroszowic.
O, oczywiście wspaniale wypadamy na tle Dolnego Śląska. To znaczy nie są robione takie sprawozdania jak w naszej gminie, we wszystkich gminach, więc to jakby trudno tutaj porównać. Natomiast no po prostu obserwując, patrząc, obserwując wyniki konkursu Piękna Wieś Dolnośląska, obserwując wyniki naszej gminy w konkursie tym inwestycyjnym Odnowa Dolnośląskiej Wsi, gdzie co roku dostajemy środki, no możemy naprawdę bez fałszywej skromności powiedzieć, że jesteśmy jedną z gmin wiodących.
Jak łatwo zaobserwować, coraz więcej osób poszukuje spokojnych miejsc do zamieszkania. Dzięki temu na wsiach przybywa mieszkańców.
Się chętnie przenoszą do mniejszych miejscowości, bo chyba ten pęd za tą taką prędkością życia w dużych obszarach, no niestety już minął, bo kiedyś tak było, że wszyscy chcieliśmy do tych dużych miast. Teraz jest ten trend odwrotny. Oczywiście wieś staje się tą sypialnią trochę w niektórych przypadkach i miejscem rekreacji przede wszystkim, a miejsce pracy jest gdzie indziej, ale u nas też okazuje się, że w ostatnich latach coraz więcej ludzi wiąże ze sobą tą działalność gospodarczą na naszym terenie, realizując również tą działalność taką usługową, przyjazną między innymi również otoczeniu i środowisku.
Spotkanie urozmaiciły występy utalentowanych mieszkańców gminy, uczennic Szkoły Podstawowej imienia Kornela Makuszyńskiego w Piławie Dolnej, gimnastyczek Amelii Bomby i Marii Stępień ze Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Ostroszowicach, stypendysty wójta gminy Dzierżoniów Marka Zielińskiego wraz z grupą akrobatów z klubu MKS Polonia Świdnica oraz mieszkańca Włók Kacpra Kosakowskiego.